Zatrzymałem się w Olszynach na miejscu katastrofy samolotu B dwadzieścia cztery Liberator. Tak wygląda pomnik poświęcony załodze, która tu zginęła. Po wojnie przez długie lata twierdzono, że w Olszynach odpadł jeden z silników Liberatora i zginęło tutaj pięciu lotników. Zaś czterdzieści kilometrów dalej w miejscowości Banica Krzywa rozbił się ów Liberator z pozostałymi dwoma członkami załogi. Dopiero w latach dziewięćdziesiątych okazało się, że w Krzywej rozbił się zupełnie inny samolot, mianowicie Halifax. Bardzo dokładnie znamy to miejsce w Beskidzie Niskim. Badania w tej sprawie prowadziło wielu naukowców. Koronnym dowodem na to, że to nie jest ten sam samolot, było odnalezienie w Banicy tabliczki znamionowej z napisem Halifax. Także dziś wiemy, że były to dwie różne załogi, dwa różne samoloty, chociaż łączyła je pewna rzecz. Obie mianowicie niosły pomoc walczącej w powstaniu Warszawie. I obie wystartowały z lotniska niedaleko Brindisi, z bazy Campo Casale we Włoszech. Dzisiaj obie te katastrofy są doskonale opisane. Także pomniki stoją jako świadkowie historii.
A więc osiągnąłem Pogórze Ciężkowickie, a dokładniej Ciężkowicko-Rożnowski Park Krajobrazowy. Jeszcze szczegółowiej Ciężkowice i rezerwat Skamieniałe Miasto. Idziemy właśnie szlakiem niebieskim i będziemy się przemieszczać od skałki do skałki. Wychodnia skalna o nazwie Skała z Krzyżem. Wszystko jest. Jest skała, jest krzyż, jest widok na Ciężkowice i kościół stojący w rynku. Z polanki widok, choć nieco zamglony, na wzniesienia Beskidu Niskiego. Kolejny ostaniec o nazwie Grzyb. O, jakieś ciekawe napisy. dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty rok. Muszko. A tak wygląda grzybek z drugiej strony. A tutaj ma oczko. A co w tym oczku? Szyszeczki. Na grzybka można wejść. I tak się prezentuje grzybek z góry. Niedaleko grzybka rozsiadła się cyganka. No, trzeba przyznać, że kawał baby. I znowu mamy Wandala Muszko z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego.
Nie pamiętam, jaka data była na poprzednim kamieniu, natomiast pan Muszko już się tam podpisał. Cyganka. Cyganicha wielka. W sumie łatwiej by było ją przeskoczyć niż obejść, ale spróbujemy. Tym razem wielki prostopadłościenny kloc. Nie dziwne zatem, że zwie się Basztą Paderewskiego. Przecież mistrz Paderewski tu niedaleko za Wisłoką w miejscowości Kąśna Dolna ma swój dworek. I oto jesteśmy w samym centrum skamieniałego miasta. Za mną pustelnia, tutaj tablica informacyjna, tam w lewo odchodzi szlak nietoperzy, a my idziemy jeszcze na dół szlakiem niebieskim zobaczyć kolejne skałki. Skałka Ambona, a ja zmierzam do piramid taką oto ścieżką ze schodkami. W piramidach odnajduję ciasną szczelinkę. No nie wiem, nie wiem, czy jest szansa, żeby się tu zmieścić. Niestety. Moje jestestwo. Ten fragment ściany z pewnością odspoił się kiedyś i od tej skały i runął w ściółkę leśną. No tak, szczegóły pasują do tych po tej stronie. Dlaczego piramidy? Sam nie wiem. A teraz dwie skały o zwierzęcych nazwach. Borsuk, za chwilę będzie dzik, a potem pieczarki. To jest borsuk.
I oto pierwsza pieczarka. Za mną. Tam już rośnie druga, mniejsza. A skąd się wzięły takie piękne skały tutaj? Cofnijmy się około sto milionów lat temu. Panuje tu gorący klimat, a teren ten jest dnem olbrzymiego oceanu Tetydy. Na dnie tym odkładają się żwiry, piaski, różnego rodzaju zwierzątka. I około sześćdziesiąt milionów lat temu następuje proces polepienia, scementowania tego dna. Tworzą się osady zlepieńców, piaskowców. Później następują ruchy górotwórcze. Dno oceanu zostaje wypiętrzone. A następnie przez wiele, wiele lat przyroda wypłukuje z fliszu karpackiego coraz bardziej miękkie fragmenty, piaski, pozostawia tylko scementowany, twardy materiał skalny, który pozostaje tutaj jako skalne wychodnie. Troszkę oczywiście i człowiek pomagał naturze, wysadzając te skały za pomocą dynamitu, ale to mówimy bardziej o obszarach kamieniołomów. Kolejne grzybki. A ta skała nazywa się Orzeł. Faktycznie przypomina siedzącego orła ze złożonymi skrzydłami. Schodzimy coraz niżej, cały czas podążamy niebieskim szlakiem. Za chwilę osiągniemy poziom Doliny Wisłoki. Las wygląda naprawdę pięknie, już jest ta zieleń taka soczysta, świeża. Sami popatrzcie. Na zakręcie szlaku odnajdujemy jeszcze warownię górną oraz warownię dolną. A ja idę ścieżką pomiędzy. Ostatnia potężna skała przy szlaku, który doprowadził mnie już do drogi, zwie się Grunwald. A jeżeli Grunwald, to tuż obok wbite są dwa nagie miecze.
Wróciłem już na parking, gdzie zostawiłem busa. Olbrzymi parking przy Parku Zdrojowym w Ciężkowicach. Świeży, nowo wybudowany, w związku z tym na razie nie pobiera się tutaj opłat. To jest taki mój tip dla Was. Jeżeli ktoś się nie boi spacerów dłuższych, to warto zostawić samochód na pustym, przynajmniej teraz, i bezpłatnym już później parkingu i przejść się nieco dalej do skamieniałego miasta. Byłem tam na parkingu przy samym rezerwacie. Oczywiście da się tam podjechać autem z głównej drogi, ale jest on płatny i oczywiście był dzisiaj w kwietniu w dziewięćdziesięciu procentach wypełniony. Także co kto lubi, co kto woli.
I jeszcze rzut oka na rynek w Ciężkowicach. Pięknie przystrojony, już prawie na święta. Ratusz oraz prace konkursowe w konkursie Ale jajo! A teraz nadejszła wiekopomna chwila, żeby pokazać mistrza Paderewskiego. Siedzi sobie tutaj i za chwilę może zagra. Żegnamy więc Ciężkowice. Udajemy się w kierunku Jamnej i Jastrzębnej. Tam na mapie wyszukałem ciekawe miejsce na biwak.